Witam Cię serdecznie na moim kanale Impuls Bycia. Mam na imię Anastazja i sprawdzimy dzisiaj, o czym masz wiedzieć w tej chwili, bo muszę Wam coś powiedzieć, bo tak czuję. A teraz nie, nie wiadomo w ogóle, co się dzieje w przestrzeni. Ja się czuję tak między wymiarami różnymi niby, gdzieś po środku, niby wszystko się dzieje jednocześnie, a z jednej strony niby nic się nie dzieje. Taka pauza w ogóle, wszystko na stopie jest. No, więc może ktoś też tak się czuje, jest z Wami wszystko ok, jesteście w trakcie przejścia, stary Matrix się niszczy, nowy jeszcze nie jest, no, nowego nie ma, <laughs> wychodzimy z tego, e, czyli po prostu przechodzimy do tej kwantowości, o której Wam mówiłam i wszystko będzie takie bardziej chaotyczne, ale jednocześnie bardziej łatwe do wzięcia, jeśli będziemy sobie na to pozwalać. W ogóle Matrix nie jest czymś zewnętrznym, no przynajmniej tak sobie przeczytałam gdzieś i to mi zrezonowało. Jest czymś wewnętrznym, te właśnie bloki wasze wewnętrzne, o których Wam mówię często, które musimy niszczyć w sobie, odpuszczać, wychodzić z tego i to jest tym właśnie Matrixem, który jest w tobie w środku. Dobrze, zaczynamy. O czym masz wiedzieć? O, o, o. Przewróciłam talię. Przechodzimy, no co? Taka ucieczka teraz nawet jest. To tak nagle się dzieje. Może do tego nie byłaś gotowa lub nie byłeś i e, no niby czu, czujesz się okej lub będziesz się czuć niedługo, ale coś może wymagać zmian. I to bardzo nagle. I niby już jesteś w trakcie energetycznie, bo energetycznie już wszystko się dzieje, a zewnętrznie właśnie w świecie materialnym, który właśnie najbardziej, od którego zależy ten mm, świat materialny najbardziej zależy od Matrixa właśnie. Ciężko jest z tego wyjść, dlatego jesteśmy uzależnieni od pieniędzy i różnych tych rzeczy, no bo to jest baza dlatego, by przeżyć w ogóle fundament. I e, właśnie energetycznie już przechodzisz, a materialnie wszystko się dopiero dopasowuje, przekształca. I właśnie masz sobie pozwolić na to przejście i wszystko się zadzieje. Tak o po prostu, szybko, bardzo szybko. E, tylko nie dziw się, że teraz tego nie widzisz, że nie rozumiesz, gdzie jesteś, że nie możesz e, niby nic zrobić z tym, co się dzieje wokół, bo nie musisz. Nie musisz. Masz sobie pozwolić na obfitość, na szczęśliwe życie i to wszystko na razie. Więc y, nie możemy tego kontrolować, y, bo to właśnie cała twórczość, y, cała energia kreacji wtedy się niszczy. Więc no.
Tak. Boże, co ja mam na głowie dzisiaj? Mm. No właśnie z myśleniem trzeba pracować najbardziej, podejmować decyzji, marzyć jak najbardziej, ale jednocześnie wiedzieć po prostu, czego się chce. Wiedzieć i się tego trzymać. Możesz, teraz w ogóle jest taka energia, w której można marzyć jak najbardziej i się tego nie bójcie. Lepiej w głowie to trzymać, bo właśnie stąd będzie się dopasowywać wszystko. A jeśli myślimy, że coś jest niemożliwe, jeśli się ograniczamy, jeśli myślimy, że no nigdy tego nie będę miała, to jak to w twoim życiu się pojawi, jak nawet sobie na to nie pozwalasz? To jest kluczowe, pozwolenie sobie. No więc pracujemy z myśleniem i z, z najbardziej z tymi sztywnymi ustawieniami takimi, które nam nie dają iść do przodu. No. No mówię, wszystko się uda, widzicie? Widzicie? Ta karta oznacza, że tobie wszystko się uda. I to w najbardziej przyjemny sposób, który jest możliwy w ogóle. Naprawdę. Możesz mm, tak łatwo to mieć, z taką przyjemnością, to czego tak bardzo chcesz. Czyli możesz mieć wszystko, sprawa urodzenia, tak? Bo jesteśmy cząsteczkami Stwórcy. I kiedy sobie to pozwolimy, by mieć wszystko, kiedy będziemy wiedzieć, czego chcemy w ogóle, bo jeśli ty nie chcesz niczego, to w ogóle cała energia kreacji się po prostu blokuje, bo to jest czakra Swadhisthana, ta druga, Energia seksualna, twórczość, kreacja. Jeśli niczego nie chcemy, to jak my możemy przyciągać coś, coś do swojego życia? Teraz przechodzimy do takiej energii, że będzie ty... udawać się tylko to, czego chcemy najbardziej. Jeśli nie jedziemy w zgodzie z sercem, ze swoimi pragnieniami, to nic nie będzie. Nic, nic nie będzie do nas przychodzić. Dobra, było łatwiej wcześniej, lepiej wcześniej. I więc musicie to sobie po prostu zrozumieć, że macie wiedzieć, czego chcecie i pozwalać sobie na to. Bo jeśli ja sobie nie pozwalam, by to mieć, myślę, że jestem niewystarczająca, że nie jestem tego warta, że nigdy tego mieć nie będę, to nie będę tego mieć. Nie będę nigdy. Więc trzeba wiedzieć i też pozwolić wszystkiemu się stać. Nie kontrolować całego procesu, tylko się cieszyć w trakcie tej drogi. Bo ważne jest kochać tą drogę do celu, a nie tylko czekać na cel.
Mhm. No i to, co powiedziałam, trzymamy się swojej własnej wiedzy. Swojej własnej wiedzy, ale też uważaj na sztywność myślenia, jak już powiedziałam, by nie blokować przepływu też natchnienia, jakiejś energii takiej, um, właśnie tej twórczości, miłości i tak dalej, żeby nie było tak, że w głowie sobie wszystko ustaliłaś, bo ty tak chcesz i to koniec, i to, tego wystarczy. Nie, trzeba to czuć od środka, nie blokuj tego czucia, tego procesu czucia, masz czuć. I ważne jest też bronić własne granice. E, ostro. Naprawdę ostro. Nie, bo, nie bój się urazić jakoś, jakiejś osoby, które wchodzą ci na głowę. E, niby z jednej strony oczywiście pamiętamy, że nasze granice się kończą tam, gdzie zaczynają się granice innych ludzi, tak? Ale czasami trzeba ostro powiedzieć. Nie trzeba nikogo wyzywać, ale powiedzieć, że tak ze mną nie można i to tak zdecydowanie i pewnie trzeba. Trzeba, naprawdę. Nie pozwalaj, by wchodzili ci na głowę. Nie bój się być niemiła dla kogoś, kto wchodzi ci na głowę. Tak. Ja nie mogę. Co jest sobie? Mnie rozwala od energii, ale muszę wam coś mówić, bo jak nie mówię, to wtedy czuję się po prostu okropnie. Ta siła, cała energia mnie niszczy. Więc rozmawiam. Nagram też teraz wam o tym, jak zamanifestować konkretną osobę. Nie spodziewaliście się tego ode mnie chyba, ale powiem w następnym filmiku. No i działać w tą stronę, w którą się chce. To może być mały kroczek. Zapisz się na jakiś kurs. Porozmawiaj chociaż o tych swoich pragnieniach z bliskimi ludźmi. I nie bój się rozmawiać o tym, czego chcesz. Jeśli boisz się, że ciebie osądzą, to to najbardziej po prostu ci pomoże, by filtrować otoczenie. Będziesz wiedzieć, że ten człowiek nie jest dla ciebie, jeśli ty nie możesz się podzielić swoimi pragnieniami. A jeśli cię będzie wspierać, to przecież będziesz jeszcze bardziej natchnienie mieć do działania. Więc pomału, do przodu, nie chaotycznie, bo energia może być bardzo chaotyczna. Możesz roz-, zlewać przez to energię, więc fajnie na tym natchnieniu działać, ale też skierować tą energię, by nie było tak o po prostu, bo w świecie teraz chaos się dzieje i jeszcze ty ze swoim chaosem. <laughs> Nie, no można, to jest fajny też chaos, ale po prostu nie rozpraszaj energii. Tak. Nie rozpraszaj tej energii swojej.
Czarodziejka, no właśnie, jesteś magiczną osobą, która powinna wcielać w życie swoje zamian- zamiary. Tu, hu, Rianon. Więc możemy do tej bogini się zwracać teraz. A ja życzę Wam wszystkiego dobrego. Zasubskrybuj po więcej oczywiście. Um, dużo szczęścia, miłości, radości i pozdrawiam cieplutko, przytulam mocno.